Chodź, Rysiu, mam smaczki, potrenujemy sztuczki.
Czemu nie?
Rysiu, siad. Świetnie! A teraz połóż się. Super pies. Obrót. Rewelacja. No to teraz podnosimy poprzeczkę. Czy jesteś gotowy?
Oczywiście, Basiu.
W takim razie siad, zostań. Rysiu, miałeś zostać tam.
O, racja, przepraszam, Basiu.
No dobrze, spróbujmy jeszcze raz. Siad, zostań. Rysiu, w zostań chodzi o to, żebyś został tam, gdzie cię poproszono.
Wiem, Basiu, ale ten smakołyk pachnie tak pięknie. Przy innych komendach robię to, o co poprosisz i dostaję nagrodę, a tutaj muszę czekać.
Och, Rysiu, ale jak na coś poczekasz, to ucieszy cię o wiele bardziej. Mam pomysł. Następnym razem, jak powiem zostań, zamknij oczy i policz do 5.
No, niech będzie. Spróbujmy.
Świetnie! No to Rysiu, siad, zostań.
Dobra. Jedna mortadela, dwie mortadele, trzy mortadele.
Super! Udało ci się! Łap!
Miałaś rację. Ten był najpyszniejszy, jaki dzisiaj zjadłem.
Najlepszy, bo wyczekany.